Cześć. W tym nagraniu powiem Ci też na temat raka. W tym nagraniu powiem Ci o sześciu organach, które usuwają w naszym ciele wszystkie toksyny i przez które Twoje ciało może zyskać z powrotem zdrowie. Tylko trzeba je wzmocnić troszeczkę, bez jakichś zbędnych i dużych nakładów, bym powiedział, siły. Na wszystko jest oczywiście sposób. Także w pierwszym momencie chciałem Tobie powiedzieć, dlaczego Twoje ciało choruje, dlaczego powstaje w ogóle jakiś nowotwór, tak? Ponieważ to może być dla Ciebie takim kluczem, wytrychem do diagnozy samego siebie <clears throat> i jeżeli zaczniesz niektóre rzeczy w Twoim ciele blokować, takie jak na przykład gorączkę, takie jak pocenie się, bo będziesz brał jakieś tabletki, które są na gorączkę, żeby zbić tą gorączkę, albo żeby się nadmiernie nie pocić, albo będziesz brać tabletki przeciwko biegunce, bo no, jesteś w domu, ale nie chcesz latać co chwilę do łazienki. <clears throat> Masz na przykład coś takiego jak ospę wietrzną lub twoje dziecko ma i to też jest takim aspektem do oczyszczania organizmu, tak? Ponieważ te, te wypryski takie, które są na ospie, one po prostu przez nie po prostu nasz organizm wyrzuca, ponieważ to są wypryski, tak? Wyrzuca wszystkie toksyczne, bym powiedział, odpady i dlatego powstaje ospa wietrzna, tak? Zapalenie płuc też jest oznaką oczyszczania organizmu. Czy wymioty, to też jest coś leży na żołądku, to jest takie powiedzenie, tak? Coś leży na żołądku i my to wyrzucamy. Także to są takie, to jest takie sześć aspektów oczyszczania organizmu i też jest sześć organów, które mówią, które oczyszczają nasz organizm, tak? Ale jeżeli twojej komunikacji w twoim ciele nie ma zbyt dużej, to te organy po prostu kuleją i przez nie po prostu nie można wyrzucić zbyt dużo, tak? I dlatego powstaje nowotwór, dlatego powstają różne choroby, aby powiedzieć tak, dobra, to zastanów się teraz nad tym, że musisz zachorować, musisz zwolnić i Ty powiesz, no okej, ale jak ja zwolnię, to co się stanie? No generalnie no nic się nie stanie, tak? Możesz po prostu iść na urlop i nic tobie nie się nie stanie. Ale jeżeli zbagatelizujesz to, bo będziesz brać jakieś tabletki przeciwbólowe i twoje ciało powie, no dobra, no jesteśmy znieczuleni, to tak samo działa alkohol, jesteśmy znieczuleni, to nie, nie czujemy bólu i tym genialnym sposobem po prostu mamy no, problem, tak? Ponieważ całe twoje ciało zamiast wziąć się w garść i dobra, to, to wyrzucić, to wyrzucić, to zostawić, to poprawić, to olewa to, tak? Tak bym w cudzysłowie powiedział, olewa i nie ma tej komunikacji w twoim ciele i tak. W ogóle generalnie dlaczego powstaje i jaki jest początek powstawania takiej, <clears throat> takiego nowotworu? Ponieważ masz jedną komórkę, w ogóle masz pełno komórek różnego kalibru nowotworowych. Jeżeli kłóci się to z twoim światopoglądem, to jest bardzo mi przykro, ale tak jest. Od ciebie, od twojego układu odpornościowego zależy, czy te komórki nowotworowe są w większej ilości albo w mniejszej ilości i to twój układ odpornościowy jest odpowiedzialny za ich regulację, czyli ty, jeżeli chcesz zrobić coś dla siebie, to po prostu musisz zacząć o siebie dbać, to za dużo powiedziane, tak? Ale musisz zacząć zwracać uwagę, czym twoje ciało karmisz i jeżeli karmisz pokarmem, tym jedzeniem, tak, które jest bardzo, bym powiedział, przetworzone, przerobione na coś, co ładnie wygląda, ładnie smakuje, a nie ma odpowiednich wartości, to twoje ciało, tak, tu umysł twój będzie fajnie, bo zjadłem coś fajnego i bardzo drogiego na, na przykład, a twoje ciało powie, hmm, co za, po co mi takie coś, jak nic za tym nie idzie dla mojego wzrostu, tak? Te sześć organów, które posiadasz w ciele, to są wątroba, nerki, okrężnica, płuca, układ limfatyczny i skóra. Przez te sześć organów twoje ciało wyrzuca wszystkie wszystkie rzeczy związane z toksykologią twojego ciała, tak, z zatruciem, ponieważ te sześć narządów oczyszcza i przez nie po prostu jest to wydalane, tak? Czyli na przykład jak masz coś na wątrobie, tak? Czyli na przykład pojawił się jakiś piasek, jakieś rzeczy na, na nerkach czy na wątrobie, to, czy w woreczku żółciowym, to to trzeba wyrzucić i wtedy remisja na pewno nastąpi w twoim ciele. Oczyszczenie twoich jelit też ma kluczową wartość podczas rekonwalescencji, tak? Podczas dochodzenia do siebie, podczas nawet leczenia, jeżeli o tym będziemy mówić. Dlaczego ciało choruje? Ponieważ ma za dużo zajęć wewnątrz, z którymi musi się zmierzyć, a ty na przykład nic nie robisz z tym, żeby oczyścić organizm przez dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, a później mówisz, no bo mnie tutaj boli, bo mnie tu strzyka, albo coś tam innego wychodzi i, i twoje ciało mówi dość, tak? Jedna komórka mówi, ok, no to jak mamy tyle, to ja mam w dupie takie, taki interes i złości się, tak? Nie jest kochana, nie jest, nie ma niczego do stracenia, to mówi, ty stary, tam do sąsiada obok, chodź tam, będziemy robić swoje, a nie będziemy tam dla kogoś pracować. I ta energia, którą komórka każda wytwarza podczas swojej pracy, a każda komórka ma swoją elektrownię atomową, to no, jak jedna, druga, dziesiąta się odłączy, to twoje ciało po prostu też ma zaburzenia troszeczkę, tak? I jak te, nie wiem, milion komórek powie e, basta i one się otoczą otoczką mielinową, taką, żeby nie można było ich zdiagnozować, że one są złośliwe, e, i one będą narastać, no to wtedy e, pojawi się na ekranie dużym, że na przykład jest jakiś wielki krwiak, jest jakiś wielki e, nowotwór e, i to będzie wtedy widać. Ale oczyszczenie organizmu jest takim kluczem dla Twojego powrotu do zdrowia. Także daj łapkę w górę. Wszystko, co musisz zrobić, to udostępnić, dać dzwoneczek, żeby pamiętać, że są następne filmy i jak możesz pomóc, żeby więcej takich filmów powstawało. Także dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć.